Łukaszu, rozpoczęliście ten sezon od zwycięstwa wysokiego nad Kurierem Szczecińskim, no ale dwa tygodnie temu zdarzyła się też wysoka wpadka z Dokerem.
No nie uważam, że to była wpadka, po prostu Doker to już znamy nazwę z innych rozgrywek w Szczecinie, wiedziałem, że ta drużyna może być silna. No nie znałem ich personaliów, ale no wzięliśmy pod uwagę, że ta drużyna może być poza zasięgiem i no trzeba się bić o te drugie miejsce, żeby awansować do pierwszej ligi, do Ekstraligi.
No właśnie, w zeszłym sezonie nie udało się, zajęliście trzecią pozycję, czyli w tym, w tym sezonie walczycie o bezpośredni awans, tak?
E, tak, to w tym roku, rok temu na początku to miało być czas na zgrywanie się, ale potem wygraliśmy trzy cztery mecze pod rząd, byliśmy w czubie, postanowiliśmy walczyć o awans. Trzy ostatnie mecze, konkretnie chyba z Sila, jak dobrze pamiętam, nie wyszedł, który zadecydował o awansie, no ale w tym roku już postawiliśmy na awans. No i po prostu trzeba drużyny, które są do ogrania, trzeba po prostu ogrywać i liczyć na to, że silniejsze drużyny też będą miały problemy takie jak dzisiaj i pogubią punkty, żeby nam to ułatwiło.
A oprócz Dokera i oprócz was, Bandytów, kogo jeszcze typujesz do właśnie walki o, o ten awans?
Rok temu było silne Benesport, było też silne Netto. No ale i Benesport, i Netto właśnie potrafiło w taki głupi sposób potracić punkty z słabszymi drużynami właśnie przez brak frekwencji. No i mam nadzieję, że w tym roku będzie podobnie, ale to w tych drużynach bym się upatrywał największych problemów. Jeszcze, jeszcze nie wiem, co to jak jest nowa ekipa sędziów.
A,
Słyszałem, że mieli problemy z Dokerem. Nie wiem, co tam, jak to się skończyło. Mam nadzieję, że oni nie są.
znaczy, Doker wczoraj wygrał pięć cztery, ale minimalnie była, była walka.
To znaczy, że coś jednak grają, a więc będzie trzeba na nich zwrócić uwagę.
Czyli, a w ogóle nie bierzesz pod uwagę, że Kurier Szcz- Szczeciński może się włączyć?
E, zawsze może się włączyć, bo nie wiem, czy macie podstawowy, czy który ma podstawowy skład zawsze, czy nie. Może zaczną dopiero chodzić. Z nami grali w piątkę. E, mam nadzieję, że nie.
No dzisiaj, dzisiaj z Kubańskim e, dosyć ciężko jest, męczycie się, tylko jeden zero na tablicy do przerwy.
No, podstawowy problem dzisiaj to jest problem kadrowy. Niestety pięciu, pięć osób dzisiaj nie mogło być. Jedno rozchorowało się dzieci, drugi ma uczelnię, trzeci się rozchorował, czwarty jest w pracy. Bywa tak, bywa, wyszło to wczoraj i dzisiaj. No trzeba walczyć tym, co się ma i, i trzeba walczyć o zwycięstwo.
Jędrzeju, no ależ dramat dzisiaj. Do przerwy przegrywacie jeden zero, później wychodzicie na prowadzenie, pięć minut do końca, tracicie na remis i ta ostatnia akcja, dosłownie w ostatniej sekundzie bandyci strzelają na pięć cztery.
No wypada tylko pogratulować, bo dobry mecz, dwie drużyny dobrze grały, bandyci mieli kilka słupków, ale my też mieli lekką przewagę. Remis byłby chyba bardziej zasłużony, tym bardziej, że dosłownie trzy sekundy zanim padła bramka na pięć cztery, myśmy mogli strzelić na pięć cztery i wygrać. Trudno, taki sport.
Po trzech meczach sześć punktów, chyba możecie być zadowoleni.
My tutaj gramy dla przyjemności, zależy nam na jak najlepszym rezultacie. Nie mamy jakichś tam określonych celów, po prostu w każdym meczu chcemy wygrać, a jeżeli się nie da, to zremisować, a jeżeli się nie da, to przynajmniej nie sprzedać tanio skóry. I to nam się dzisiaj udało, chociaż trzy punkty były w zasięgu.
A jak myślisz, kto y, zwycięży w lidze w tym sezonie?
Trudno powiedzieć, Doker e, dosyć mocno zaczął i pewnie to będzie mocna, e, mocna drużyna. No jest tutaj kilka, kilka fajnych zespołów w, w pierwszej lidze. Zobaczymy. Myślę, że my nie jesteśmy w grupie tych najmocniejszych zespołów, ale na pewno będziemy starali się, tak jak mówiłem, wszystkim możliwie mocno przeszkadzać i zdobyć jak najwięcej punktów.
Panie Grzegorzu, w pierwszej kolejce wpadka i to duża wpadka, bo ona może się ciągnąć do samego końca.
Ja myślę, że to, to była jakaś dobra nauczka dla nas. Yy, Wyciągnięte wnioski pokazały na meczu z Pogonią zero cztery.
Dzisiaj Fala, mocny przeciwnik.
Mocny przeciwnik, szanujemy przeciwnika, no czas pokaże. Myślę, że będzie ciekawy mecz.
No właśnie, a, y, czy w tym pierwszym meczu z tramwajami wy nie, poszedł, nie podeszliście trochę tak, z, nie, czy nie zlekceważyliście rywala?
Ja ten mecz zapomniałem, yy, żyję dzisiejszym meczem.
Kto zdobędzie mistrzostwo w tym sezonie?
Greorex.
Nie idzie, nie idzie coś wam w tym meczu, do przerwy wysoko przegrywacie.
Znaczy nie tyle nie, co nie idzie, po prostu przeciwnik jest zdecydowanie od nas lepszy. I piłkarsko, i bardziej ruchliwi. No, grają z sobą pewnie dłużej, my jesteśmy takie najczęściej tak typowym, typowo amatorskim zespołem. Spotykamy się tylko i wyłącznie tutaj na, na meczach, ewentualnie na halpie i to jest wszystko. No. Zresztą wyższość przeciwnika chyba nie, nie podlega żadnej dyskusji tutaj także to.
Ale chyba widać troszeczkę brak Kamila Fryszki, niepotrzebne zachowanie w ostatnim meczu, no i dwa mecze pauzy, no chyba szkoda.
No na pewno, no, każdego dobrego zawodnika w naszym zespole będzie brakować, tym bardziej, że nas jest tylko dzisiaj pięciu. A Kamil jest zawodnikiem, który na pewno ma dużo umiejętności, tylko że gorący charakter i, i to niestety nam dzisiaj wychodzi bokiem. Nie?
Jakaś zmiana taktyki na tą drugą połowę, żeby coś jeszcze y, jakiś powalczyć o jakiś korzystniejszy wynik?
Nie no, my możemy tylko powalczyć tutaj, żeby coś ewentualnie ustrzelić, jakąś zrobić akcję, jedną, drugą, bo to dla nas będzie jakaś korzyść. Meczu pewnie nie wygramy, chociaż tak nie powinno się mówić, ale no to taka, taka jest rzeczywistość. No. Będziemy grali o to, żeby chociaż jakąś jedną czy ze dwie składne akcje zrobić. Nie?
A jak pan obstawia, kto zdobędzie mistrzostwo?
No, ciężko powiedzieć, to te składy są, gdyby to było jakieś powtarzalne zespoły, co roku te same, to można wtedy jakoś tam typować. W każdych zespołach dochodzi do zmian. Bywa tak, że jakiś zespół, tu się gra czterech, no, jednym zawodnikiem dobrym się wzmocni, już, już to może przeważyć, tak, na, w końcowej klasyfikacji.